O kurde, to już, nie? No to nagrywamy kolejnego vloga. Piotr 2413, witam, witam, moi drodzy, ale duchota. Aż muszę okno otworzyć. Normalnie muszę okno otworzyć. Oh, całkiem inaczej. Moi drodzy, w takim bądź razie tak, nagrywamy vloga. Normalnie sierść mi schodzi, no. <laughs> Ostatnio mówiłem o opalaniu, nie? No, a teraz mi sierść schodzi, czyli znaczy się skóra, nie sierść. Bo sierściuchy nie mają skóry, nie? <laughs> Dobra, nie, dosyć jaj. Teraz, moi drodzy, tak. W tym vlogu chciałem umieścić mój pierwszy raz, czyli mój pierwszy raz był taki 9 miesięcy temu. Było OMO. <laughs> Dzisiaj po obejrzeniu naprawdę wielu, wielu, wielu vlogów i Tomka Terki, i Michał 88SL, a fajne produkcje, najfajniejsze produkcje robi naprawdę majster projekt, że tak powiem, czyli nasz Zdzichu Majster, którego pozdrawiam bardzo serdecznie. Jesteś dobry ziom. Do Wrocławia na pewno zawitam, na pewno, że tak powiem, owiniemy jaką flachę. I nie tylko? Dobra. I oczywiście, oj, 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 gdzieś tu miałem na kartce? A, wiem już. Wiedźma Vlog, polecam bardzo serdecznie, moi drodzy. Wiedźma Vlog, dobre vlogi na temat... No i wam powiem, co wam jeszcze powiem. Oj, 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 powiem wam tyle, że... Oj, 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 wiadomość dostałem, <laughs> nie wiem od kogo, ale okej, zaraz odczytam. <coughs> Lekka zadyszka. Boże, te papierosy mnie doprowadzą do zadychy. Dobra. Moi drodzy, tak, powiem tak. Na zlocie w Warszawie vlogerów chyba mnie nie będzie. Chyba mnie nie będzie. Chyba. Jeszcze nie jest powiedziane, że nie będę, bo szykuje mi się wyjazd i to bardzo, bardzo porządny wyjazd, więc mówię tak, że nie wiem, pomyślę. Dalej, nawijając temat do vloga, oczywiście vlog Mateusz i Młody Kubica. Wspaniały vlog, wspaniałe, wspaniałe granie na gitarze oczywiście. No daliście chłopaki ostro, ostro, ostro. Pozdrawiam serdecznie. Trzymać tak dalej i nagrywać kolejne vlogery, vlogasy, vlogery, vlogasy, <laughs> tak jak ja to mówię. Okej, No i oczywiście łapka w górę będzie zawsze u was. Nie wiem jak to, no ze mną to jest różnie. Albo jestem, albo mnie nie ma, albo znikam, albo się pojawiam. Dobra. W takim bądź razie powiem tak. Dzisiaj oczywiście mam tutaj przygotowane takie piwko, chociaż powiem wam, że nie będę tutaj nazwy zdradzał, nie będę tutaj reklamował, ale dzisiaj pijemy za zdrówko kogo? Oczywiście mojego kuzyna, który kończy dzisiaj 18 lat. Byłem, wróciłem. Nie chciałbym przeżyć jeszcze raz swojej osiemnastki. <laughs> Naprawdę, nie warto. <laughs> Chociaż ja już jestem stary pryk, stary pryk, widać po zmarszczkach. Normalnie, ale mam zmarszczki, co? <laughs> Mój pierwszy vlog, który nakręcałem, był Szymona Majewskiego bym zatrudnił. Ale nie udało się, nie udało się. No i kochani, no i co? No i sam musiałem nagrać tego vloga pierwszego, jakiego nagrałem. Chociaż z wielkim trudem, z wielką tremą, ale już ta trema minęła. Już teraz jestem taki, widzicie, no niektórzy napiszą, o kozak, kurde, jaki kozak. Nie. Ja nie jestem kozakiem, ja nie jestem internetowym jakimś, nie wiem kim, ale wam powiem tylko tyle, że normalnie chmury idą. <laughs> Chmury idą, no to do góry i naprawdę Wiedźma Vlog, subskrybujcie ją, dziewczynę, naprawdę dziewczyna nakręca dobre vlogi. No i co, no i to by było na tyle, trzymajcie się serdecznie, polecam Wiedźma Vlog. Do usłyszenia wkrótce.